Kolejny dzień na zrzutach. Dzisiaj takie młodniczki. Chodzę już jakieś dwie godzinki. No i szedłem sobie tutaj, tutaj. Zobaczyłem taką kupkę siana. Mówię, co to jest? Dobra, idę dalej. No i leży. Zobaczcie, co tu leży. Patrzcie, rosocha. Jak ja dawno rosochę znalazłem. Z cztery lata temu, może z pięć lat temu. Patrzcie, tu wszędzie są odchody łosi, ale widać, ta rosocha jest po prostu stara. Kilka lat tu leży. A ja tu tyle razy chodziłem, mówię wam, ze sto razy. Ja jej nie widziałem. I widać, ona cały czas tu leży od kilku lat. No po prostu nie wierzę. Jak ja jej nie widziałem. No nieraz pamiętam, tamtędy chodziłem. I zobaczcie, przeoczyłem. Dobra, podnosimy, ale ładna jest. O, ale grubas. Patrzcie. Ale piękna rosocha. Kurczę, nie spodziewałem się rosochy. Patrzcie, tutaj ładny kolorek. Ale widać, no przeleżała tu kilka lat. Dwa na pewno. O, ale piękna rosocha, zobaczcie. Kurczę. Szkoda, że taka zielona. Wcześniej nie znalazłem. Ale świeżych jak na razie nie ma. Tu w okolicy gdzieś podnoszu, ale ja nie mam szczęścia w tym roku. W sumie bardzo mało chodzę, co to pierwszy, pierwszy wypad w tym tygodniu dopiero. I trafiła się rosocha. Zobaczcie, z tej strony jest ładna, a z drugiej zielona.